Dobrze, kolejną gwiazdą jest, proszę Państwa, Paulina Krupińska. Coś mi to mówi. Polska modelka, Miss Polonia i prezenterka telewizyjna. Czekajcie, może z twarzy ją skojarzę. Coś chyba, coś kojarzę. Tak jak mówię, ja nie oglądam telewizji, dlatego tych osób niektórych nie kojarzę, ale coś chyba, może jak kiedyś oglądałam telewizję, to może wtedy widziałam, nie wiem, nie wiem, nie wiem. W każdym razie zobaczmy. Zdjęcia nie są idealnej jakości. Dobrze, Hania, dobrze. Ale tu widzimy, że mamy taką klasykę, naturalne paznokcie, raczej z hybrydą, kolor cielisty. Tutaj mamy frencha bardzo cieniutkiego, też naturalna płytka raczej. Króciutka, tu to samo, hybrydka pewnie, albo żel cieniutko. Bardzo takie subtelne nosi paznokcie i dość raczej dobrze wykonane. Więc tutaj nie widzę jakichś takich buł, mult, bo czasami w niektórych programach telewizyjnych na przykład no, Edyta ogląda paznokcie i tak już z daleka widać, że są złe, są złe, nie? Więc no jednak w telewizji tak, no trzeba znaczy moim zdaniem, jak już się nosi paznokcie i się nosi noszone paznokcie, no to promujmy dobrze zrobione paznokcie noszone, a nie takie klufy, nie? Tu mamy paznokcie. Tu sobie zaszalała, bo chyba na wakacjach jest. Zobaczcie, mamy czerwone paznokcie, bardzo ładne. Bardzo ładne, takie cieniutkie, smukłe. Troszkę tak jak naturalne wyglądają, malnięte lakierem tradycyjnym, ale może to tak dobrze wykonana stylizacja jest. O, tu też jeszcze mamy chyba te same paznokcie. Albo to możliwe, że to hybryda jest. Bardzo, bardzo estetyczna hybryda. Bardzo estetyczna stylizacja, bo nie wiemy do końca co, tak? Czasami to może być żel, a wygląda jak hybryda. I na odwrót, hybryda, która wygląda jak żel. Jak są cieniutko paznokcie zrobione, tylko nadbudowane na przykład jakimś produktem, no to naprawdę czasami ciężko stwierdzić, czym się to robiło, czym to ta osoba robiła.